A więc ja, hej, siemanko, a ja was witam na trzecim odcinku z Kidowic. A dzisiaj będziemy poprawiać wszystkie podłogi w domkach, dodawać okna tam, gdzie nie ma i tak dalej. Tylko chodźmy. Mamy też wszystko dobrze. Wiem, że gdzieś jeszcze nie było wszędzie podłogi. Tutaj na pewno jest. Tutaj jest podłoga. Tutaj jest. Tutaj na przykład musimy drzwiczki dodać. To jest bardzo chciałem dodać. Tutaj mamy dodać sobie bloki. Dalej. Idziemy do magazynu. Nie wiem, tutaj tu już jest. Tutaj też mamy. Tutaj musimy zrobić. Bierzemy łopatę, płatę. Tutaj kopiemy oczywiście. A ja was zachęcam do zasubskrybowania mego kanału. Dzięki wam ten kanał się rozrasta. Kopiemy sobie, kopiemy. Zaraz pierwsze większe pomieszczenie wykopane. No, teraz dajemy bloki. Wykopmy tutaj szybko. Znaczy nie wykopmy, tylko poprawmy.
Jeden pokój już mamy. Tutaj muszę zrobić w sumie. Dobra, normalnie. Dajemy tutaj bloczki. Dobra, sorry za przerwę, już jestem. I tutaj już chyba tak, już skończyliśmy. Teraz trzeba tutaj dodać jedną taką rzecz. W sensie to zniszczyć, bo to jest bardzo stare na Sigmowicach. Ja tak trzeba to zniszczyć. Chyba. Tak. Żeby widzimy się, jak już to zniszczę. Dobrze, już jestem i teraz niszczę tutaj to ostatnie muszę zniszczyć. Tak. Jak to można zrobić? Co jak to zrobić, widzowie? Ja robię jak. I to będzie w niektórych miejscach. No, jak na przykład tutaj. 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3. I na przykład gdzieś tu 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3.
I będzie jeszcze tu 1, no, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. No teraz bierzemy sobie tak, bierzemy sobie diamenty. Diaksy bierzemy. Będą potrzebne diamenty. I bierzemy beacon. I wstawiamy jeden tutaj. I no i patrzcie. Bierzemy diaksa. Dajemy tutaj, kupujemy sobie speeda. Mamy speeda. I tu jeszcze mamy speeda. Tutaj dajemy. Tutaj dajemy szybkie kopanie. Kupiliśmy. Mamy szybkie kopanie. Jak przyjdziemy tutaj, to mamy szybki bieg. A ostatnio tutaj będzie również szybki bieg, bo tu już się kończy. Szybki bieg i mamy szybki bieg. Ja to chciałem dzisiaj też dodać do Kidowic. Znaczy nie jakie Kidowice, Sigmowice, to mi się myli. No bo Sigmowice się rozrastają, już są większe. Wczoraj w odcinku zbudowaliśmy ten komisariat policji. Jeszcze mogę wam go pokazać od środka, jestem z niego zachwycony. On jest cały gotowy oczywiście. Ale za niedługo będzie gotowy. I jeszcze tutaj szybko popatrzę, czy coś trzeba dokończyć. A spodziewajcie się na niedługo kolejnego odcinka na kanale. To sprawdzę szybko do mojej siostry. Tylko ona to ma poddasze na pewno, ale nie będę jej tam włazić. Krowie mają żarcie. I to jest ogólnie pierwszy odcinek na tym kanale. Znaczy trzeci odcinek na tym kanale, tylko z moim głosem oczywiście. No, a więc elko.